Siema, z tej strony Sneaker Majsster, to jest kanał o butach, a w tym miesiącu mamy dwie premiery Jordanów jedynek wysokich, które są naprawdę bardzo rozchwytywane i jednym z nich są Dark Marina Blue, które mam właśnie w ręce. Pierwsze ich fotki zobaczyliśmy już gdzieś w okolicach listopada i muszę przyznać, że po pierwszych zdjęciach nie byłem zbytnio zaskoczony i za bardzo zainteresowany tą parką, ponieważ ta kolorystyka nie za bardzo mi się podobała, nigdy nie byłem fanem w ogóle niebieskiego z czarnym, bielą i w ogóle kolorystyk Royal Toe i tym podobnych, jeżeli chodzi o Jordany jedynki wysokie. Trochę bardziej się do nich przekonałem w tamtym roku, jeżeli chodzi w ogóle o kolor niebieski na butach, ale tak czy siak nie była to moja jakaś ulubiona parka. Dodatkowo jak zobaczyłem zdjęcia, byłem pewny, że jakość tego wydania także nie będzie zbytnio dobra i że będzie bardzo podobna do tego, co mieliśmy na przykład w przypadku Shadowów 2.0, ponieważ toe box wyglądał naprawdę bardzo podobnie do tego, co było tam. A teraz mam je w rękach i muszę przyznać, że dużo się zmieniło. A jeszcze przed samą recenzją buta proszę Was oczywiście o dodanie subskrypcji, lajka oraz dzwoneczka na kanał, żebyście mieli powiadomienia o wszystkich odcinkach, które tutaj wchodzą. Oraz oczywiście napisanie w komentarzu, czy podoba Wam się ta parka, czy chcielibyście ją może kupić. A jeżeli mamy to już za sobą, to przejdźmy do recenzji buta. A więc tak, tak jak mówiłem, Dark Marina Blue pojawiły się już ich pierwsze fotki dosyć dawno temu i tak jak mówiłem, nie byłem za bardzo zadowolony z tej kolorystyki, ale szczerze mówiąc, teraz jak na nią patrzę, jest to bardzo fajna kolorystyka do chodzenia na co dzień i wydaje mi się, że coraz to więcej tych parek będzie ubywało, ponieważ ona jest bardzo łatwa do przypasowania do codziennego ubioru, jeżeli chodzi o jakieś jeansy, czarne spodnie i tym podobne. Jest ona w dosyć ciemnych kolorach, co jeszcze dodatkowo ułatwia przypasowanie do outfitu. Dodatkowo, jeżeli chodzi o takie kolorystyki, zawsze one mają duży plus, jeżeli chodzi o utrzymanie ich w czystości, ponieważ jeżeli mamy ciemniejsze kolory na samym bucie, zawsze łatwiej jest utrzymać czystość, ponieważ jak gdzieś się tutaj zadrapiemy, gdzieś nam ktoś obetrze tego buta, albo gdzieś wejdziemy do jakiegoś błota czy coś, dużo łatwiej schodzą takie plamy, a jeżeli nawet nie schodzą, to na ciemnych kolorach nie widać ich aż tak mocno, jak na przykład na jakichś bardziej jasnych butach. I tutaj na pewno jest to plusem tego bucika, ponieważ wydaje mi się, że utrzymanie jego w czystości będzie dosyć łatwe. A jeżeli chodzi o jakość tego buta, to tutaj największe zaskoczenie moje, ponieważ one naprawdę bardzo odstają od większości Jordanów 1, które wychodzą. I to na plus, ponieważ wydanie jest naprawdę zrobione z bardzo fajnej skóry, która jest mięciutka i możecie ją tutaj zobaczyć, że jak sam ją po prostu zaginam, to jest po prostu miękka w dotyku i bardzo przyjemna. Tak samo jeżeli chodzi o toe box, który wydawało mi się, że będzie właśnie bardzo taki kartonowy jak w Shadowach 2.0, ponieważ w Shadowach 2.0 jak popukałem sobie ten toe box, on po prostu było słychać taki pogłos, jakbyście mieli po prostu albo karton właśnie, albo plastik jakiś w rękach. A tutaj jest naprawdę bardzo nieźle i jeżeli chodzi o samą skórę i wiecie, wygodę tego wydania, na pewno jest To na pewno jest lepsza niż w większości Jordanów jedynek, ponieważ samo to, że ta skóra jest właśnie taka mięciusia i dosyć pulchna, powoduje, że dużo lepiej nam się chodzi w takich butach i wydaje mi się, że jest to jeden z lepszych Jordanów jedynek, jeżeli chodzi o wykonanie i jakość, wycięcie elementu i w ogóle kleju, który tego tutaj prawie w ogóle nie wystaje, niż większość poprzedników, które wychodziły. Naprawdę już dawno nie widziałem chyba tak dobrze wykonanego wydania Jordanów jedynek. I jeżeli porównam sobie go do ostatnich premier, które mieliśmy, tak jak na przykład Patent Bredów albo Red Thunder, które ostatnio wychodziły, no to tutaj jest dużo, dużo lepiej. I tutaj możemy przejść do tego wyboru, ponieważ bardzo dużo osób pyta, co kupić właśnie sobie w tym miesiącu. I pytaliście mnie na Instagramie oraz na TikToku, czy jakaś z tych parek jest warta uwagi właśnie na dłużej, żeby się nie zepsuła tak szybko. I wydaje mi się, że to jest naprawdę bardzo fajne wydanie, jeżeli chodzi o stosunek jakości do ceny, ponieważ aktualnie te buty kosztują gdzieś w okolicach 900 zł, 950 powiedzmy i można je nawet trafić gdzieś tam taniej u osób, które wydropiły sobie na aplikacji Sneakers. Co ciekawe, był także Early Access na tę parkę i od samego początku było widać, że dosyć duże zainteresowanie tym modelem, ale jeżeli chodzi o ceny, nie są to jakieś wygórowane cenki, tak jak w przypadku niektórych premier na Sneakers. I tutaj naprawdę, jeżeli chodzi o taką jakość przy takiej cence i warto się zastanowić nad takim wydaniem, ponieważ Jordany 4 aktualnie Red Thunder kosztują gdzieś w okolicach 1500-600 zł, a Patent Bredy także wywindowały gdzieś tam cenę na 1300-1400 zł, także to jest dosyć dużo w porównaniu właśnie do takiej parki, no, której możemy sobie odłożyć tą kwotę jeszcze na następną jakąś parę butów, która także będzie spoko i także będzie bardzo fajną kolorystyką. Dlatego podsumowując, ten bucik naprawdę bardzo mnie zaskoczył i nie sądziłem, że spodoba mi się w ogóle ta kolorystyka. Tak jak mówię, nigdy nie byłem fanem takiego ułożenia kolorystycznego i ciemnych kolorów właśnie na Jordanach, jeżeli chodzi o taki granatowy, powiedzmy z czarnym. I wcześniejsze kolorystyki, takie jak Royal Toe, także mnie nie za bardzo interesowały. Dopiero University Blue była taką kolorystyką, która gdzieś tam mnie do siebie przekonała, jeżeli chodzi o kolory, były bardziej pastelowe, nie takie matowe, a tutaj wygląda to naprawdę bardzo spoko. Jeżeli chodzi o jakość tego wydania, no to tutaj najbardziej mnie to zaskoczyło, ponieważ faktycznie, jak zobaczycie na przebitkach, no nie ma prawie żadnego takiego jakiegoś uszczerbku, który mógłbym tutaj podać, że faktycznie gdzieś ten bucik ma jakieś minusy. Wiadomo, że są takie pewne miejsca, w których troszeczkę tego kleju wystaje z podeszwy, ale to prawie jest teraz aktualnie w każdych butach i to nie tylko od Nike, ale także od Adidasa oraz New Balance. Ale tak czy siak w porównaniu do innych premier, on tutaj naprawdę wychodzi na prowadzenie.
Jeżeli chodzi o tego buta, to wszystko. Wydaje mi się, że jest to jedna z fajniejszych premier, które ostatnio wychodziły i najbardziej warta uwagi, jeżeli chodzi o chodzenie właśnie gdzieś tam na co dzień, bo wydaje mi się, że nie będziecie mieli żadnego problemu, żeby przyfitować je do codziennego ubioru, po prostu założycie je na nogi i będą tak czy siak wyglądały spoko. Jeżeli chodzi o następne odcinki, mam nadzieję, że w końcu pojawią się takie buty. Dziękuję Wam bardzo, że oglądacie. Ostatnio coraz to więcej ludzi pojawia się na kanale, na TikToku, Instagramie i wszędzie idzie to do przodu i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!